To zaczynamy.
Taka zadyszka.
Taka zadyszka, nie? Zaraz będzie hejt, że za gruba, że trzeba chudnąć, ćwiczyć.
Nie no, gdzie jak tutaj cały czas jest trening codziennie, parę razy dziennie.
Ale za mało widać. Przyjechał model, taki bardzo, bardzo, znowu powrót wielki. Avril. Czarny, zielony to jak widzicie. Jakie są najważniejsze cechy Avrila? Ma super cenę. Czarny 159,90, zielony 139,90. To jest pierwszy hit. Drugi hit, dziewczyny, że ten biustonosz jest na bardzo duże biusty. Duże biusty, ciężkie biusty, radzi sobie z nimi, słuchajcie, świetnie, ponieważ jest głębszy, także bardzo, bardzo ładnie zbiera biust i opiekuje się nim. I trzy, to co jest turbo ważne, od 65 macie na przykład w nim rozmiary takie jak 65K czy 65L, aż do miseczki M. Także naprawdę kobitki możecie wybierać. A modele przepiękne. A jaka cena?